Mianowicie pytanie odnoszące się do tego, jak wygrać kolejne wybory. Trzecie już wybory, ja liczę tylko wybory parlamentarne. No bo do tej pory w Polsce nikt trzech wyborów po kolei nie wygrał. Myśmy wygrali dwa razy, Platforma, ale razem z PSL-em wygrała także dwa razy, nad czym trzeba ubolewać, ale taka była wola społeczeństwa. No inni wygrywali raz, a jeżeli dwa razy jak SLD, to po przerwie. No więc gdybyśmy wygrali po raz trzeci, to wtedy, jeżeli chodzi o naszą scenę polityczną, byłoby to coś nowego. Ale z drugiej strony też trzeba pamiętać o tym, że spojrzawszy na praktykę europejską, to jest coś zupełnie normalnego. Takie trzy, cztero, a nawet pięciokrotne zwycięstwa się zdarzają i rekordzista Europy, mówię o okresie powojennym, jeżeli chodzi o zajmowanie stanowiska premiera, mówię tutaj oczywiście o systemach demokratycznych, Erlander ze Szwecji zajmował swoje stanowisko z maleńką przerwą przez 20 lat.